Ale mi w głowie pulsuje. Nie pamiętam tego miejsca. Siema, wiesz może co tutaj się dzieje? O Boże, co ty masz przy oku? Chyba musisz iść z tym do jakiegoś lekarza. Wszystko w porządku? Fajny numer, ale wciąż ciebie widzę. Witajcie ponownie w Dark Souls dwa. Wracamy do naszego błękitnowłosego bohatera, który postanowił zbiczować cały świat. Znajdujemy się z powrotem we wzniesieniu Grzesznicy, małej lokacji na końcu naszej podróży przez Zagubioną Bastylię. Czeka nas zejście na dół wieży oraz zjazd windą na sam dół do lochów na wysokości morskiej toni. Za nami odrobina zwiedzania oraz sekretów, a teraz czeka nas sprawdzenie, co kryje się w najgłębszych zakamarkach więzienia zbudowanego dla nieumarłych, o ile oczywiście uda nam się zająć tymi niepokornymi rycerzami. Walka na schodach jest wyjątkowo trudna, więc trzeba uważać, aby po pierwsze nie spaść, a po drugie dobrze celować. No właśnie. Mówiłem już, że uwielbiam robić krytyki? Leci, leci, leci! Poleciał. Wieża ta mogła kiedyś posiadać schody wijące się wokół całej konstrukcji, ale najwyraźniej gdy się rozpadły, zastąpiono je windą. Zdecydowanie szybciej można się dostać na dół, w jednym kawałku rzecz jasna, o ile znajdujący się tu strażnicy nas nie zamęczą. Bez żadnych barierek ani innych zabezpieczeń. Jakby przyszedł gość od B H P, to miałby dzień pełen roboty. Aż sobie wypiję z tej okazji. Drobny sekret, pamiętajcie o innych windach? Kolejna pochodnia do zapalenia. Wbrew pozorom może się przydać zmierzając do bossa. Coś za cicho tutaj. Surprise, motherf... W tej niesamowicie nietypowej arenie spotykamy znowu elastycznego wartownika. Tym razem jako zwykłego przeciwnika. Osoby mające z nim wcześniej problemy i powtarzające walkę wielokrotnie, zanim w końcu zwyciężą, odkryją, że zdobyte umiejętności walki z nim znowu się przydadzą.
Tym razem po kolana w wodzie, która spowalnia ruchy, ale w tej części gry nie mamy pierścienia, który mógłby temu zaradzić. Nie trzeba jednak z nim walczyć, równie dobrze można uciec lub zwabić go do schodów i ostrzelać go z łuku, kuszy lub magią. Można się tam też bezpiecznie uleczyć, ale co jakiś czas trzeba zwracać jego uwagę, wchodząc do wody, inaczej wróci za róg. Spróbujmy jeszcze raz. Zbieramy duszę i wracamy do walki. No i po zawodach. Niestety kolega będzie się odradzał, więc za każdym razem jak będziemy chcieli tędy przejść, trzeba się go pozbyć lub ominąć. Trzy tysiące jednak piechotą nie chodzą. Kto by się spodziewał iluzorycznej ściany po lokacji, w której było ich aż tyle? Dosłownie szok. Z drugiej strony widać, że chłopaki lubią się pluskać w morzu. Przypływ robi swoje, ukrywając niektórych przeciwników. Brak światła nie ułatwia, dlatego wracamy do podstaw, czyli bycia czujnym. Na pięterku dwa rzędy cel suchych, gdzie możemy swobodnie wypatrzyć wybuchających pustych. Niestety niewiele tu znajdziemy, a drobna nagroda czeka nas na dole, gdzie siedzą nasi milusińscy. Stamtąd słychać ich łańcuchy.
Zdobyty wcześniej klucz Bastylii przydaje się i tutaj do otwarcia względnie bezpiecznego przejścia dalej. Na dole czeka nas niespodzianka, ale o tym później. Wracamy drugą stroną, ponieważ środkiem nie przejdziemy na ten moment. W zamkniętej celi siedzi przetrzymywany rycerz Heide, podobny do tych na terenie ognistej wieży Heide. Pokonanie tego jednak gwarantuje otrzymanie włóczni Heide, najlepszej broni dla osób zmierzających drogą zręczności i wiary. Poczytajcie sobie, dlaczego ta broń Heide jest tak dobra. A jak wam się nie chce, to Heide ho. Wewnątrz cel czatują wybuchające zarówno po prawej, jak i po lewej. Eliminowanie ich pojedynczo to najlepsze rozwiązanie. Pamiętać jednak trzeba, aby przejść do ofensywy, a nie defensywy. Inaczej może się to dla nas kiepsko zakończyć. Uech, złapałem oddech w ostatniej chwili. Nie polecam lądowania twarzą w wodzie. Chyba mi trochę wleciało do ucha. Ostatnia cela, trochę dusz i kolejna kostka Rubika. Na samym końcu tunelu znajduje się dźwignia, którą musimy pociągnąć, aby móc otworzyć bramę w tym miejscu. Z drugiej strony się nie da. Gdyby goniło nas statko pierdzących nieumarłych, ciężko by nam było czekać, aż otworzy się przejście. Zanim jednak pójdziemy dalej, rozpalmy ogień. Specjalny przedmiot, którym możemy zapalić trzymaną w ręku pochodnię, nie należy do tanich, ale nie ma co się oszczędzać. Nie będzie wielu okazji, aby z nich korzystać. Gdybyśmy próbowali przejść pierwszy raz z pochodnią, pamiętać trzeba, że przewrót przez wodę gasi ją, zatem wszelkich przeciwników w wodzie musimy pokonać bez żadnych uników. Z drugiej strony znowu dzielimy się ogniem i idziemy dalej.
Widać stąd również mniej więcej, gdzie jesteśmy, głęboko pod Bastylią, a po prawej jedna z jej wież. Przed nami natomiast cel naszej podróży. Zanim jednak przejdziemy przez mgłę, aby stoczyć pojedynek, pozostaje kwestia dwóch małych pomieszczeń, do których prowadzą schody. Otwiera je również klucz z Bastylii, jest on zatem bardzo pomocnym narzędziem, którego warto zdobyć. W środku natomiast możemy zapalić koryto wypełnione olejem i to też czynimy. Do czego może to być przydatne? Ktoś mógłby spytać. Scena na początku dzisiejszego odcinka przedstawiała naszego adwersarza oraz ciemność, która nastaje, zanim walka się rozpocznie. Jak wygląda arena, gdy nie walczy się w kompletnej ciemności? Zaraz zobaczycie. Jeden z ciekawszych bossów pod względem fabularnym, a zarazem posiadający najwięcej spekulacji. Pojawiający się w scence robak chaosu wygląda podobnie do tego wewnątrz łoża chaosu z pierwszej części gry, czyli serca wiedźmy z Izalith. Grzesznica natomiast nieprzerwanie karze siebie za grzechy z przeszłości. Dodatkowo, pokonując ją w nowej grze plus lub po użyciu ascezy ogniska, otrzymujemy duszę starej wiedźmy, cementujące to powiązanie. Jakby tego było mało, walcząc z nią drugi raz po zwycięstwie, na pomoc przyjdzie jej dwoje piromantów. Sama walka jest spokojna i niezbyt wymagająca. Ataki mieczem są konkretne i dobrze zapowiedziane, chociaż same hitboxy, czyli pole rażenia ciosów, czasami pozostawia trochę do życzenia. Nie trzeba się zastanawiać, jaki zasięg ma magiczny atak lub fala uderzeniowa od super mega ciosu, ponieważ takowe tutaj nie istnieją. Może poza atakiem z wyskoku, ale nie jest to trudny do uniknięcia atak, jak zresztą widać. Nie ma również problemów z leczeniem, a otrzymywane obrażenia nie są spektakularne. Mimo to jest to przeciwnik, który od czasu do czasu zrobi unik przed naszym ciosem, więc trzeba działać ofensywnie. Widać to jeszcze lepiej, gdy przyzwiemy któregoś z dostępnych N P C ów do pomocy, Lucatiel lub najemnika Alouette. Nie zadają oni dużo obrażeń, czyli służą bardziej jako odwrócenie uwagi i to my musimy przejąć funkcję agresora. Potężne cięcie powala z nóg. Najsilniejszy cios, jaki nas dosięgnął. Mimo tego, że poziom zdrowia Batmana jest ogólnie niski, mało punktów zainwestowanych przy pełnym H P przetrwa się dwa takie ataki. Można popełniać błędy, byle się szybko uleczyć.
Fakt, że wytrzymałość bicza nie spadła nawet o jedną trzecią, pokazuje, że ten boss należy raczej do łatwiejszych, podobnie jak elastyczny wojownik. Żadnego przeciwnika jednak nie należy lekceważyć, ponieważ kilka błędów z rzędu może doprowadzić do zguby. Otwieramy wrota prowadzące do samotnej komnaty, po drodze zbierając jakże przydatny odkamieniacz oraz fragment grzyba Elżbiety. W pustej komnacie widnieje pradawne ognisko, którym powrócimy do tego wielkiego w Machuli. Rozpalenie go popchnie do przodu wątek kartografa Keila, ale o tym kiedy indziej. Wracajmy już. Na dokładkę dzisiejszego odcinka zwiedzimy dzwonnicę księżycową oraz staniemy oko w oko z kamiennymi gargulcami. W pewnym sensie korzystamy z okazji, że serwery są wyłączone i żaden gracz nie może na nas napaść. Mimo to zobaczycie, że miejsce nie należy do bezpiecznych. Na samym wejściu mamy jednego ze strażników pilnujących tego miejsca. Z nim możemy pogadać.
Keep your hands off our bell! The great bell of Arcane. The bell belongs to the princess, it do. Stay back or we slice, slice you to bits. Me and my chums, we shan't be missed. Stay back or your pieces, tiniest pieces.
Szaleństwo pełną gębą. Znowu. Jak miło.
Long, long, long time ago, the princess, she made me, yes, just like so. To guard this bell for the prince's honor. Stay away, foul undead, or you'll be a goner. Stay back, it belongs to the princess, it do. You wish to go for the prince and
Mamy możliwość dołączenia do obrońców dzwonnic i bylibyśmy przyzywani do atakowania innych graczy, którzy odwiedzają te miejsca. Z niedziałającymi serwerami niestety tego nie doświadczymy. Przed nami pewna drobna wskazówka mówiąca o tym, że tutaj trup ścieli się gęsto. Dosłownie.
Przejście przed nami niedostępne z tej strony. Twórcy śmieszkowali, uniemożliwiając pokonywanie takich wysokich stopni. Zabawne. Nasz pierwszy przeciwnik w postaci fantoma. Niebieski kolor wskazuje na obrońcę. Jak widać, dość silny i wytrzymały karzeł. Trzeba tutaj uważać na dziury w podłodze, ponieważ często można przez nie wpaść w niezłe maliny. Ta akurat zaprowadzi nas do pomieszczenia z podwyższonego przejścia. W nagrodę za eksplorację dostajemy pierścień, a dostępna tu otwarta przestrzeń może pomóc w walce z innymi graczami. Jeszcze łyk wody ognistej i ruszamy dalej. Aha, zabieramy również przyprawy. Na drugim piętrze kolejny strażnik. Przygotowani są na walkę bezpośrednio oraz na dystans przy pomocy łuku. Co ciekawe, potrafią dość szybko z niego strzelać. Walka na schodach sprawia trudności, więc schodzimy na dół. O, błyskotka, bym zapomniał o niej. Wspomniany wcześniej ostrzał z łuku. Gdyby tylko z nich korzystali, mogłoby być ciężko. Jak widać, trzy strzały i już ponad połowa zdrowia zeszła. Nie ma lekko niestety. Przy bramie prowadzącej do bossa kolejny milusiński. Wielką kratę będzie można podnieść, dudniąc w dzwon. Potem będzie tylko ból i cierpienie. A na ten moment trochę biczowania. Na samej górze czeka nas prawdziwe wyzwanie. Tutaj często pojawiają się inni gracze, ale jest tu również pełno fantomów broniących dzwonnicy. Atakujący nas czerwony również się tu znajduje, ale z uwagi na tryb offline będzie to kolejny strażnik. Szczyt wieży jest przedsmakiem do walki z gargulcami, ponieważ musimy sobie poradzić z wieloma przeciwnikami naraz, co wcale nie należy do łatwych zadań. Każdy wróg w pojedynkę jest o wiele łatwiejszy, aniżeli w grupie. Mówiłem to już wiele razy i powiem wielokrotnie więcej. Mimo wszystko trzeba uważać. Pochopne i nieprzemyślane działania mogą zakończyć się źle, zwłaszcza gdy wciąż poznajemy grę. Pozostał ostatni. Próba podejścia go po cichu i trzepnięcia biczem pod kręgosłup jest niemożliwa. Może innym razem. Przydaje się zadawać ciosy szybciej niż przeciwnik, ale czy poznamy wtedy, jak on atakuje?
Samo pięterko warto jeszcze obejść. Jest tu kilka przedmiotów, które można zebrać, a z przebywających tu strażników też może coś wypaść. Na przykład zardzewiała moneta podnosząca szansę na wypadanie przedmiotów. Pozostała ostatnia sprawa. Dudnięcie w dzwon. Jest to ukłon w stronę pierwszej części gry, tylko tutaj robimy to na odwrót. Najpierw uderzamy w dzwon, aby otworzyć przejście, a potem walczymy z gargulcami. Mamy również dwie dzwonnice, ale zaliczenie obu nie jest wymagane do progresji. Obie natomiast prowadzą do przejść, gdzie można znaleźć kilka przydatnych przedmiotów, nie wspominając o wyzwaniach. Cofnę się jeszcze do ogniska, aby mieć wszystkie flaszki. Otworzywszy bramę, nie musimy kolejny raz wspinać się na samą górę. Nawet strażników można skusić na atak, dzięki któremu możemy swobodnie przejść przez mgłę. Widzicie te wszystkie posągi? Większość z nich przyjdzie nam rozbić na miazgę. Pod tym względem walka z gargulcami jest sprawdzianem umiejętności dla wielu graczy drugiej części. Na samym początku dostajemy dwóch, ale krótko potem dochodzi trzeci. Kolejne będą się pojawiać, jeżeli walka się przeciągnie lub odpowiednio zbijemy ogólny pasek zdrowia, atakując dowolnego z nich. Przydaje się zatem skupić uwagę na pojedynczym przeciwniku o najniższym zdrowiu, aby zabić jednego, zanim kolejny się obudzi. Nie jest to tak łatwe zadanie, jak się wydaje, tym bardziej, że musimy pilnować, gdzie znajdują się wszystkie, aby nie być zaskoczonym niespodziewanym atakiem spoza ekranu. Ryknięcie w tle wskazuje, że zaraz zatańczy z nami kolejny przeciwnik. Warto zwracać uwagę na takie drobne szczegóły, ponieważ możemy czegoś nie zauważyć, a wtedy będzie już za późno. Na przykład teraz. Widzieliście trzeciego, jak się zbliżał? Podejście drugie. Tym razem pozwolę sobie w ciszy przebrnąć przez tą walkę. Przydaje się tu cierpliwość, oj przydaje. Ocencie sami, jakie błędy były popełniane, a co wyszło idealnie.
Solidne pięć minut walki. Nie jeden boss wyciśnie z nas pełno potu i łez, ale z czasem będziemy w stanie nauczyć się, jak sobie radzić w tym niebezpiecznym świecie. W nagrodę otrzymujemy duszę, z której moglibyśmy wykuć jedną z włóczni, którymi te maszkary nas dźgały. Całkiem dobra swoją drogą. Dalej czeka nas ostatni fragment Bastylii i ognisko. Jedyna droga powrotna, ponieważ schody tutaj są zawalone. W skrzyni kolejny pierścień dla korzystających z magii. Tym miłym akcentem żegnamy się z zagubioną Bastylią, wzniesieniem Grzesznicy, księżycową dzwonnicą oraz tą częścią świata w ogólności. W przyszłości może odwiedzimy czarodzieja Straida, ale nic innego nas tu nie trzyma. Widać stąd miejsce, gdzie znaleźliśmy klucz Bastylii, jakże przydatny w tym odcinku, a w oddali widać blask z ogniska na szczycie wieży wzniesienia Grzesznicy. Na dole dodatkowe wyzwanie z grupą piesków oraz agresywnym N P C-em. Ja jednak tam nie schodzę. Co będzie dalej, zobaczycie. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie wrzucić lajka, ale chętnie dowiem się z komentarzy, co byście chcieli zmienić lub dodać. Tymczasem trzymajcie się ciepło i bądźcie bezpieczni, wędrowcy światów. Do zobaczenia wkrótce.